Hejeczka, jak to mówią, nowy dzień, nowa drama. Tak się właśnie zastanawiałem, kiedy będę miał teraz okazję, żeby nagrać odcinek, no i proszę. Jeszcze wczoraj mogliście obejrzeć mój odcinek, w którym bronię Majewskich. Dziś już nie wiem, czy słusznie, ponieważ nastąpił zwrot akcji. Tradycyjnie, jeśli nie oglądaliście jeszcze poprzedniego filmu, no to zapraszam do nadrobienia zaległości, link oczywiście znajdziecie w opisie. Tam właśnie wspominałem o tym, że Deynn rozstała się z firmą Skin79, którzy sprzedawali kosmetyki sygnowanej pseudonimem artystycznym. Ale od początku. 2 lata temu wybuchła ogromna afera związana z Majewski oraz Deynn i jej siostrami. Deynn sprowadziła swoje młodsze siostry do Warszawy, w sumie tylko po to, aby stworzyć dobre pozory w sieci. Według sióstr przeżywały one koszmar, a Majewski znęcał się psychicznie na najmłodszą z sióstr, 10-letnią Natalką. Starsza siostra twierdziła, że nie miała żadnego wsparcia finansowego od Deynn, że to ona musiała się zajmować utrzymaniem siebie oraz najmłodszej siostry. W sumie ta przeprowadzka miała być nowym życiem dla dziewczyn, a Deynn miała ich w tym wszystkim wspierać. Starsza siostra była kilkukrotnie świadkiem, kiedy Majewski krzyczał na malutką Natalię. Tak naprawdę tylko w internecie para kreowała się na szczęśliwą rodzinę. Cała ta sytuacja wpłynęła na to, że fit para była wytykana palcami. Jak sami stwierdzili, czuli się również prześladowani przez ludzi. Całą sytuację opisała starsza siostra, rzuciła dowody w postaci screenów z rozmów z Maritą i w sumie to wszystko wpłynęło na to, że byli oni wytykani. Jak sami powiedzieli, czuli się prześladowani, dlatego też postanowili wyjechać z Polski. Przez rok mieszkali w Stanach, potracili wszystkie kontrakty reklamowe, poza jednym. I tak jak mówiłem, jeszcze wczoraj stałem murem za Majewskimi, bo sądziłem, że się zmienili, że w sumie firma postępuje niezbyt profesjonalnie i że może faktycznie tym razem to oni są tutaj ofiarą tej całej sprawy. Czy słusznie? Tego nie wiem. Wypowiedział się w tym temacie w sumie prezes właśnie Skin79, który oznajmił, że wtedy, kiedy była ta wielka afera, nie zerwał z nimi umowy, ponieważ było mu po prostu żal Majewskich. Przez niezbyt dobrą opinię o Majewskich musiał zainwestować ogromne pieniądze, żeby jakoś naprawić ich wizerunek. Twierdzi również, że dostawali liczne benefity, które w sumie nie były zawarte w kontrakcie. Szef koreańskiej firmy wyznał również, że jego relacja z Majewskimi była na takim stopniu przyjacielskim. Co się więc stało? Kiedy firma zorganizowała dla nich wyjazd do Korei. Majewski miał wtedy podobno napisać maila do prezesa. Miał zażądać lotu w biznes klasie oraz koniecznie liniami Emirates. Był to koszt kilkudziesięciu tysięcy złotych, ale mimo to firma przystała na jego żądania. Jak się później okazało, Majewski wszystko zaplanował. Była to po prostu współpraca, w której miał zrelacjonować swój lot liniami Emirates, za co później dostał bilety do Dubaju. I to nie spodobało się firmie, która inwestowała w nich ogromne pieniądze. I sam prezes mówi, że były to kwoty rzędu kilku milionów złotych. Im dłużej trwała współpraca, tym Majewskiego żądania były większe. Prezes firmy opisał również proces powstawania kosmetyków i udział w tym wszystkim Deynn. Ale chyba to nikogo nie dziwi, ponieważ no zawsze to tak wygląda. Nie są oni kosmetologami, tylko influencerami, którzy mają za zadanie sprzedać produkt. Mimo licznych promocji linii deyn Beauty, produkty podobno nie sprzedawały się w zadowalającej ilości, Dlatego też prezes poprosił Deynn o zwiększenie częstotliwości reklam na swoim Instagramie. Dzięki temu zarobili przez ostatnie 2 miesiące rekordową ilość pieniędzy, a sam prezes uważa, że mogła to być największa gaża influencerów w Polsce. Mimo to Majewscy podobno nie byli do końca zadowoleni. Na początku maja nastąpiła obniżka cen. Kiedy właśnie wystartowała ta promocja, serwery padły, a strona się zawiesiła. I to właśnie było powodem, dla którego Majewski zażądał podwyżki, a sam prezes wyznał, że to właśnie wpłynęło na zakończenie ich współpracy. 2 dni wcześniej otrzymali ogromne wynagrodzenie, a zaraz po tym znowu poprosili o podwyżkę. Po naradzie zarząd postanowił rozwiązać umowę z Majewskimi, a ten wysłał kolejnego maila, w którym poinformował o zastrzeżeniu znaku towarowego, przez co firma nie mogła już dalej sprzedawać kosmetyków. Był pewny, że dostanie to, czego chce, ponieważ to od niego zależało, czy kosmetyki dalej będą w sprzedaży. Odnośnie podwyżki, nie wiemy w sumie, jaka to była ta rekordowa suma, a skoro po poście Deynn strona przestała działać z uwagi na ogromne zainteresowanie, no to jest to w sumie też jakiś powód ku temu, żeby zażądać podwyżki. Jeśli chodzi o znak towarowy, nie wiem, jak to do końca działa, czy mogli to w ogóle zrobić, czy umowa na to jakby pozwalała. Też firma nie była o tym poinformowana wcześniej. Dziwna sprawa, ale jeśli faktycznie jest tak, jak mówi prezes Skin79 i to wyjdzie na jaw, to myślę, że kariera Majewskich będzie już skończona. Deynn również odniosła się do tej sytuacji, ale w sumie głównie opisała to, że jest po prostu w szoku, że cel działań firmy jest tutaj bardzo widoczny. Nie ma tutaj też jakichś konkretnych dowodów, informacji, więc nie wiadomo w sumie do końca, komu wierzyć. No i też nie rozumiem tego, dlaczego prezes w ich najgorszym momencie kariery miałby im pomóc, a teraz chciałby ich pogrążyć. No coś tutaj się nie klei. No chyba że za sprawą rozwiązania umów stoi jednak co innego i firma po prostu broni się albo i nawet mści w ten sposób. Nie wiem, pogmatwane to wszystko i dziwi mnie też fakt, że Majewscy w ogóle oficjalnie nie wyjaśniają tej sytuacji. I też to trochę działa na ich niekorzyść, bo prezes tutaj opowiada dokładnie ze szczegółami o ich współpracy. Ja wiem, może nie chcą oni tego wywlekać publicznie, ale jeśli jedna strona już wszystko wywlekła i tamci nie mają kontrataku, no to ewidentnie tutaj oni są na straconej pozycji. Sprawa na pewno wyląduje w sądzie, może po jej rozstrzygnięciu dowiemy się, jak było naprawdę. A tymczasem nie pozostaje nam nic innego jak czekanie. Zostawiajcie łapki w górę, jeśli materiał wam się podobał, oraz nie zapomnijcie zostawić również subskrypcji. Dzięki, trzymajcie się, cześć.